Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj poniedziałek, 12 września. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus dokończył wszystkich swoich mów do ludu, który się przysłuchiwał, wszedł do Kafarnaum. Sługa pewnego setnika, szczególnie poprzez niego ceniony, chorował i bliski był śmierci. Skoro setnik posłyszał o Jezusie, wysłał do niego starszyznę żydowską z prośbą, żeby przyszedł i uzdrowił mu sługę. Ci zjawili się u Jezusa i prosili go usilnie. Godzien jest, żebyś mu to wyświadczył, mówili. Kocha bowiem nasz naród i sam zbudował nam synagogę. Jezus przeto wybrał się z nimi. A gdy był już niedaleko domu, setnik wysłał do niego przyjaciół z prośbą: Panie, nie trudź się, bo nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój. Dlatego ja sam nie uważam się za godnego przyjść do ciebie, lecz powiedz słowo, a mój sługa będzie uzdrowiony. Bo i ja, choć podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. Mówię temu idź, a idzie, drugiemu chodź, a przychodzi, a mojemu słudze zrób to, a robi. Gdy to Jezus usłyszał, zadziwił się i zwracając się do tłumu, który szedł za nim, rzekł: Powiadam wam, tak wielkiej wiary nie znalazłem nawet w Izraelu. A gdy wysłani wrócili do domu, zastali sługę zdrowego. Dla mnie ta dzisiejsza Ewangelia jest Ewangelią o miłości. Dzisiaj widzimy setnika, który walczy o swojego sługę, którego kocha. Gdy kogoś kocham, to walczę do końca, aby on żył, aby był ze mną, abym ja był dla niego. Pomyśl dzisiaj, może to ty jesteś takim setnikiem dla kogoś, albo jesteś takim sługą, o którego ktoś walczy. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.